Dzień dobry kochani. Dzisiaj kolejny film taki, można powiedzieć, świąteczny. Pokażę Wam, jak wykonać taką gwiazdkę. Do jej wykonania potrzebujemy włóczkę i szydełko i tutaj jest obojętne, na jakim materiale będziemy pracować. Oprócz włóczki, szydełka, standardowo igła oraz nożyczki. I to jest wszystko, co jest nam potrzebne. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do łapki w górę, do subskrypcji, do dzwoneczka oraz do opisu, bo w opisie macie link do BuyCoffee i tam można postawić mi taką wirtualną kawkę. To jest takie wsparcie mojego kanału. Także kochani, wszystko wiecie, co trzeba albo co można zrobić. Także zapraszam do szydełkowania. Zaczniemy od zrobienia magicznego kółeczka. I jak zrobić magiczne kółeczko, pokażę wam, pokazałam Wam w tym filmiku. Tutaj Was odsyłam. Ja tylko włóczkę zmienię, bo tamta chyba nie byłaby zbyt dobrze widoczna. I tak, robimy nasze magiczne kółeczko. I jak już będziemy mieli nasze kółko, robimy najpierw cztery oczka łańcuszka. trzy i cztery. I to nam imituje pierwszy słupek podwójnie nawinięty. Następnie wykonujemy trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa i trzy. Teraz na naszym magicznym kółku robimy słupek podwójnie nawinięty, czyli nawijamy dwa razy włóczkę na szydełko, wkładamy w kółko, przeciągamy przez dwie pętelki, przez dwie pętelki i przez dwie pętelki przeciągamy nitkę. Znowu trzy oczka łańcuszka, słupek podwójnie nawinięty, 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 Trzy oczka łańcuszka. I teraz razem z tym słupkiem z oczek łańcuszka mamy dwa, cztery, sześć, siedem, więc robimy jeszcze jeden słupek podwójnie nawinięty na naszym kółku. Tak byśmy w sumie mieli tych słupków osiem. Zaciskamy nasze magiczne kółeczko. Robimy jeszcze trzy oczka łańcuszka i wbijamy się w czwarte oczko tego pierwszego łańcuszka, który robiliśmy. I mamy pierwsze okrążenie gotowe. Drugie okrążenie zaczynamy od trzech oczek łańcuszka i to jest nasz pierwszy słupek. Następnie na łańcuszku, tutaj pierwszym z lewej, robimy cztery słupki zwykłe. Raz, dwa, trzy i cztery. Nad słupkiem słupek. Na łańcuszku cztery słupki. <clears throat> Przepraszam. Raz, dwa, trzy, cztery. Nad słupkiem słupek. Na łańcuszku cztery słupki. Nad słupkiem słupek. Na łańcuszku cztery słupki. Słupek nad słupkiem. Cztery słupki na łańcuszku. Nad słupkiem słupek. I znowu cztery słupki na łańcuszku. Nad słupkiem słupek. Cztery słupki na łańcuszku. Słupek nad słupkiem.
I na końcu tego okrążenia cztery słupki tutaj na łańcuszku. Raz, dwa, trzy i cztery. Teraz tylko wbijamy się w raz, dwa, trzy w trzecie oczko tego pierwszego słupka, który robiliśmy z oczek łańcuszka, i w tym oczku robimy oczko ścisłe. I tak się wow, prezentuje nasze drugie, a tym samym przedostatnie okrążenie. Teraz będziemy wykonywać ramiona naszej gwiazdy. Zaczniemy od zrobienia jednego oczka łańcuszka <clears throat> plus pół słupek w tym samym miejscu tutaj nad tym słupkiem z oczek. Tu się wbijamy i robimy jeden zwykły półsłupek. Następnie sześć oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć. I teraz wbijamy się w drugie oczko od szydełka, mamy pierwsze i drugie, i w tym drugim oczku tutaj robimy półsłupek. W kolejnym oczku robimy półsłupek nawijany. W następnym oczku robimy słupek. W kolejnym oczku robimy słupek podwójnie nawinięty. I w ostatnim wolnym oczku robimy słupek potrójnie nawinięty, czyli trzy razy nawijamy włóczkę na szydełko i przerabiamy. Raz. I teraz wbijamy się w słupek, który leży nad słupkiem. Tu sobie nie liczymy żadnych słupków, tylko patrzymy, tu jest słupek, nad nim jest słupek i nad tym słupkiem właśnie robimy półsłupek i mamy pierwsze ramię gotowe. Drugie zaczynamy tak samo od sześciu oczek łańcuszka i tak w drugim oczku od szydełka półsłupek, w kolejnym półsłupek nawijany, w następnym słupek, w kolejnym słupek podwójnie nawinięty i w ostatnim słupek potrójnie nawinięty.
I znowu wbijamy się nad słupkiem, który leży nad słupkiem. I robimy półsłupek. Znowu sześć oczek łańcuszka. I w drugie oczko półsłupek. W kolejnym oczku półsłupek nawijany. W następnym oczku słupek. Słupek podwójnie nawinięty. W kolejnym i w ostatnim wolnym oczku słupek potrójnie nawinięty. Znowu wbijamy się tutaj w słupek nad słupkiem i robimy półsłupek. I tak, kochani, przerabiamy dookoła, aż będziemy mieli osiem ramion. Ja tutaj pod koniec do Was wracam, to już przerobię poza kadrem. I jak już sobie wszystko tutaj przerobimy, ostatni prom-, ostatnim promyczkiem wbijamy się tutaj w pierwszy półsłupek, który wykonaliśmy w tym okrążeniu i robimy oczko ścisłe i oczko łańcuszka na koniec, czyli oczko ścisłe zamykające włóczkę. Ucinamy, wyciągamy. Następnie sobie wszywamy obie niteczki. Najpierw jedną. Ja sobie ją tak wszywam po prostu tutaj w słupki. I tak samo robię z tą nitką, również ją wszywam. Na koniec ucinam. Ja sobie prasuję te gwiazdeczki, przynajmniej te, które wykonałam tutaj YarnArt jeansem. Te sobie wyprasowuję. Jeżeli robiliście z kordonka, no to wiadomo, musimy je wykrochmalić i możemy cieszyć się gotowymi dekoracjami. I ja Wam za dzisiaj ślicznie dziękuję. Raz jeszcze zachęcam do łapki w górę, do subskrypcji, do dzwoneczka oraz do buycoffee, gdzie możecie postawić mi kawkę. Ślicznie Wam za dzisiaj dziękuję. Wszystkiego dobrego, kochani, i powodzenia.